Dzień dobry kochani. Dzisiaj coś bardzo malutkiego, ale i szybkiego. Mianowicie wykonujemy dzisiaj takiego przeuroczego, maleńkiego motylka. Potrzebujemy tylko do tego włóczkę. Ja pracuję na Yarnart Jeansie, najwygodniej mi się na tym robi. Szydełko, tutaj mamy 2 mm i nożyczki, żeby uciąć zbędne niteczki. To od razu zaczynamy. A w trakcie, jak będziecie oglądać, zachęcam do subskrypcji, dzwoneczka, łapeczki w górę i do odwiedzenia profilu na CDA. Tam również są moje filmiki. To co? Magiczne kółeczko, tylko zostawiamy tu dłuższą niteczkę. Robimy magiczne kółeczko i teraz robimy jeszcze 3 oczka łańcuszka. 1, 2 i 3. Teraz raz, dwa, trzy razy nawijamy włóczkę na szydełko i robimy na naszym kółku słupek potrójnie nawinięty. Pierwszy i znowu raz, dwa, trzy razy nawijamy włóczkę. Znowu taki sam słupek potrójnie nawinięty i dalej raz, dwa, trzy. Trzeci słupek potrójnie nawinięty i raz, dwa, trzy. Czwarty słupek potrójnie nawinięty. Czyli mamy 4 takie słupki. Tutaj pierwszy z oczek łańcuszka. Teraz wykonujemy 3 oczka łańcuszka. 1, 2 i 3. I na naszym kółeczku robimy oczko ścisłe. Nie nawijamy włóczki na szydełko, tylko wkładamy pod tutaj niteczki, przeciągamy włóczkę i tą samą włóczkę, tą samą pętelkę, niteczkę przeciągamy przez pętelkę. I teraz 3 oczka łańcuszka, 1, 2 i 3. I znowu lecimy 4 takie słupki potrójnie nawinięte. 1, 2, 3.
I przeciągamy niteczkę przez każdą pętelkę. Mamy pierwszy, dalej raz, dwa, trzy razy włóczka nawinięta na szydełko i na kółeczku nasz słupek potrójnie nawinięty. Mamy drugi, teraz trzeci, trzy razy niteczka na szydełko. Tak, tak i tak. Mamy trzeci i jeszcze jeden. Raz, dwa, trzy. Raz włóczka, drugi raz włóczka bez pętelki, trzeci i czwarty. Mamy cztery nasze słupki potrójnie nawinięte. Teraz tylko trzy oczka łańcuszka. 1, 2 i 3 oczka łańcuszka i oczko ścisłe tutaj na naszym kółeczku. Wkładamy szydełko pod nitki, przeciągamy raz i tą samą niteczkę przez pętelkę. Tutaj troszkę zaciągniemy i teraz, kochani, wykonujemy dwa oczka łańcuszka. 1 i 2. Teraz musimy wykonać trzy słupki podwójnie nawinięte, czyli włóczkę nawijamy raz i drugi na szydełko i jak normalny słupek, tylko przez większą ilość pętelek przeciągamy. To mamy pierwszy, raz, dwa, raz, dwa i trzy razy włóczka przez pętelki. Mamy drugi i trzeci, raz, dwa, dwa, trzy razy przeciągamy włóczkę i dwa oczka łańcuszka, oczko ścisłe. Wow. Jeszcze raz oczko ścisłe. Tym razem się udało. Troszkę kółeczko naciągniemy. I znowu dwa oczka łańcuszka. Jeden i drugi, drugie. Dwa razy włóczka na szydełko. I znowu słupek podwójnie nawinięty. Pierwszy, drugi, Drugi i trzeci słupek podwójnie nawinięty. Widzicie? Jeszcze dwa oczka łańcuszka. Raz, dwa i oczko ścisłe tutaj na naszym kółeczku. Teraz jeszcze zaciągniemy nasze kółko magiczne. Widzicie, już mamy kształt naszego motylka. Mocno naciągamy. Teraz tylko jeszcze odnaleźć się w nitkach i wbijamy się tutaj w nasze pierwsze oczko pierwszego słupka właśnie z oczek łańcuszka zbudowanego. Oczko ścisłe dla bezpieczeństwa. Oczko łańcuszka. Wyciągamy niteczkę i teraz robimy tak. Tu oczywiście zaciskamy. I tak. Jedna niteczka idzie od góry. Tak widzimy, tu mamy te większe skrzydełka, wyższe, górne. Tu mamy te mniejsze, dolne. I jedna niteczka, obojętne, która idzie od góry, a drugą przeciągamy od dołu. I tak kilkukrotnie musimy przeciągnąć naszą nitkę. Tak, możemy najpierw jedną zrobić, tak, czterokrotnie, a potem drugą. Widzicie? Zrobił nam się tułów naszego motylka. Teraz tylko robimy tutaj słupek, przepraszam, nie słupek, pętelkę. Jedną, tak. Ściskamy, ale nie za mocno, żeby nasz motyl nie stracił kształtu. Jeszcze jedna pętelka, taka zabezpieczająca. Możemy jedną, możemy dwie nawet zrobić.